Cześć, dzień dobry. Zapraszam Was na piąty odcinek Vlogmas. Nie dość, że piąty odcinek Vlogmas, to jeszcze piątek, dziewiąty dzień grudnia, grubo po godzinie 9. Dzisiaj będę się niewiele do Was odzywać, bo już za moment wybieram się do kuzynki, o której Wam wspominałam w poprzednim odcinku, dla której dzieci kupowałam całą masę prezentów, żeby byli zadowoleni i w ogóle, bo wychodzę z założenia, że iść gdzieś, gdzie są dzieci i tym dzieciakom niczego nie dać, to tak trochę być może niekulturalnie, ale zawsze mi się serducho cieszy, jak mogę dzieci czymś obdarować. I tak jak wspomniałam, nie będę dzisiaj się do Was dużo odzywać, bo tak naprawdę za moment wychodzę, a jak będę od tej kuzynki wracać, to odbiorę od razu dzieciaki i wrócę do domu. <laughs> Więc będzie niewielka możliwość na to, żebym jakkolwiek mogła do Was pogadać, ale mam nadzieję, że tych kilka przebitek, które za chwilę zobaczycie, Wam wystarczą, a ja odezwę się do Was jutro, czyli w sobotę, bo jutro jest bardzo ważny dzień. Nie dość, że sobota, to jeszcze wybieramy się na rodzinną sesję świąteczną i przyznam, że jaram się bardzo mocno, bo to jest sesja, której nie mogę się doczekać tak naprawdę przez cały rok, a na ostatniej takiej sesji byliśmy bodajże 2 lata temu. Oprócz tego mieliśmy tą sesję robić zupełnie w innym miejscu, zupełnie u innej osoby, ale termin, który wybrałam, akurat wypadł w trakcie naszego chorowania na anginę i no musiałam się rozstać i z panią fotograf, która miała zrobić nam tą sesję, i z tym terminem, a wiecie, często już w tym czasie grudnia, czyli w okolicach 10 grudnia, najczęściej już tych sesji świątecznych nie ma. I jakby ciężko mi było znaleźć cokolwiek, a nie chciałam się jakby pogodzić z tym, że nie będziemy mieli rodzinnego świątecznego zdjęcia, bo w zeszłym roku ta sesja też nie wypaliła, no bo wiecie, urodziłam Filipa, on był taki malutki, więc nie było, jakby nie myślałam o tym, żeby jeszcze się teraz gdzieś wybierać na sesje świąteczne. Więc jakby liczyłam, że w tym roku to się uda i byłam zrozpaczona, gdy po prostu wszyscy się pochorowaliśmy. No ale co miałam zrobić? To są rzeczy, których nie da się przewidzieć, ale ktoś nad nami czuwał i udało się znaleźć ostatnią sesję świąteczną właśnie na jutro, na 10 grudnia, więc na pewno się tam wybierzemy. Nie wiem, czy Was ze sobą zabiorę, czy uda mi się coś tam nagrać, ale jak tylko dostanę efekt tej sesji, to na pewno na Instagramie jakimś zdjęciem Wam się pochwalę. Ja już nie gadam, tylko lecę. Oglądajcie i mam nadzieję, że usłyszymy się za chwilę.
Moi drodzy, dzień dobry w niedzielę. Tak, już jest niedziela, trzeci i ostatni dzień tego odcinka Vlogmas. Ja się witam z Wami z auta razem z dzieciakami z tyłu. Jest Julka, jest Filip odwrócony do nas plecami. Artur właśnie wszedł do Leroy po żarówki dla dziadków. Ja się do Was bardzo mało odzywałam <laughs> przez te ostatnie 2 dni, z tego powodu, że w piątek spędziłam jakby większość dnia u kuzynki, później przyjechałam z dzieciakami do domu, więc no nie miałam fizycznie możliwości się do Was odezwać, a że Artur długo pracował, to powiem Wam, że wieczorem byłam już w piątek tak wykończona, że po prostu no nie miałam na nic siły, marzyłam tylko o tym, żeby iść spać. Natomiast sobota też była dla nas pełna wrażeń, bo tak naprawdę od samego rana, od kiedy się obudziliśmy, Aż do momentu gdzieś godziny 14-15 byliśmy poza domem, bo najpierw szykowaliśmy się na sesję świąteczną, później na tą sesję pojechaliśmy i zanim z niej wróciliśmy, zahaczyliśmy jeszcze o McDonald's, o jeszcze jakieś tam inne atrakcje i powiem Wam, że no też jakoś nie miałam siły i weny nagrywać, nagrałam Wam dosłownie kilka jakichś tam delikatnych przebitek, ale tak czasami jest, jak się siedzi jako cała rodzina w domu i wreszcie możemy trochę czerpać ze swojej bliskości, z tego, że jesteśmy razem, no to jakoś człowiek nie ma tak nawet ochoty, wiecie, wyciągać tego aparatu czy telefonu, żeby nagrywać. No i dzisiaj jest wielki dzień, słuchajcie, bo myślałam z jednej strony, że ubierzemy choinkę, ale to się chyba nie uda. Na dworze pięknie pada śnieg i z tego powodu trochę udało mi się namówić mojego męża, żebyśmy pojechali na jarmark świąteczny do Katowic. <laughs> I zgodził się. Zgodził się i po prostu cieszę się i przebieram nóżkami z radości, bo liczyłam, że pojadę po prostu z wami sama w tygodniu, ale w tygodniu też mam różne rzeczy do załatwiania, do robienia, do ogarniania w domu, więc tak samej mi się niekoniecznie chciała, wiecie, z mężem, z dzieciakami zawsze jest też inaczej, więc jedziemy. Najpierw mamy właśnie przystanek w Leroy, bo Artur robi takie delikatne zakupy dla dziadków, bo babcia go wczoraj o to poprosiła. Za chwilę wejdziemy na chwilę na Auchan i jedziemy już do...
Idziemy do sklepu!
<laughs> Właśnie, jedziemy do sklepu, Julka się już nie może doczekać i pojedziemy do Galerii Katowickiej. Nie wiem, czy tam będziemy chodzić.
Do tego do sklepu!
Tak, do sklepu całą rodziną jedziemy, Juleczko. No i właśnie pojedziemy do Galerii Katowickiej, w związku z tym, że dzisiaj jest niedziela handlowa, to skorzystamy z tego, że w tej Galerii Katowickiej po prostu zaparkujemy i przejdziemy się na jarmark świąteczny. Natomiast nie mam pojęcia, czy w drodze powrotnej będziemy jeszcze po samej galerii też chodzić, czy wrócimy już na obiad, żeby po prostu dzieciaki coś normalnego zjadły. No bo wczoraj jednak był McDonald's, no to już może dzisiaj nie będziemy przesadzać, aczkolwiek to tylko Julka z McDonalda jadła, bo Filip całą drogę wczoraj nam spał. Więc dobra, nie gadam, <laughs> zapraszam Was dalej na oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że jeszcze się do Was odezwę mimo wszystko, bo wypadałoby, żebym Wam powiedziała, bo to na pewno widzieliście na przebitce, ale właśnie skończyłam wczoraj czytać Zaufaj swoim marzeniom od Natalii Sońskiej. Mam całą masę przemyśleń na temat tej książki, ale muszę kończyć Wam opowiadać, bo Filip płacze, więc chyba będę musiała wysiąść z auta i go trochę zabawić. I zaczęłam czytać kolejną książkę od Anny Chaber i właśnie, no niestety, pogadamy za chwilę.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you, dear old man? Whisper what you'll bring to Tell me if you can. When the clock is striking 12, when I'm fast asleep, down the chimney broad and black, with your pack you'll creep. All the stockings you will find hanging in a row. Mine will be the shortest one, you'll be sure to know.
Witam się z Wami ponownie w niedzielę, aktualnie już grubo po 16, mocno ciemno za oknem, pomimo całej masy śniegu, w którą nie wierzyłam, że spadnie, bo już chyba od środy czy od czwartku zapowiadali opady śniegu, ale wiecie, patrzyłam na to z przymrużeniem oka i byłam praktycznie przekonana, że śniegu w ten weekend nie będzie, a tu w sumie jest go całkiem sporo. Witam się z Wami także w wydaniu takim już bardzo <laughs> mocno domowym, bardzo mocno takim <clears throat> przygotowującym mnie do spania, mimo że jest dopiero po 16, ale powiem Wam tak. Byliśmy na jarmarku świątecznym w Katowicach, co widzieliście doskonale po przebitkach. I teraz tak, w zeszłym roku byliśmy też na jarmarku świątecznym, też byliśmy w weekend. Jedyne porównanie, jakie mogę Wam zrobić, to to, że wtedy byliśmy chyba koło godziny 16, więc wszędzie już było ciemno, wszystko było pięknie oświetlone, jakby klimat tego jarmarku zyskiwał zupełnie inny wymiar, no było tak mega świątecznie, mega klimatycznie, co nie zmienia faktu, że była też masa ludzi tam, żeby się przepchnąć gdziekolwiek wtedy w zeszłym roku, to po prostu graniczyło z cudem, a przypominam, że w zeszłym roku byliśmy z Filipem, który miał niecałe 1,5 miesiąca, bo był z nami w gondoli, i Julką, która miała no lekko ponad 2 lata. Julka wtedy bała się tych wszystkich atrakcji ruchomych, które były przygotowane dla dzieci w tych przeszkleniach. Więc tak naprawdę w zeszłym roku przelecieliśmy na szybko wszystkie stanowiska, mało co widzieliśmy, ale jakby te światełka, to wszystko robiło klimat. Było super, bo pierwszy <laughs> raz byłam na jarmarku świątecznym w Katowicach, więc to mnie jakby satysfakcjonowało, a też nie chcieliśmy, żeby dzieciaki nam jakoś bardzo zmarzły. W tym roku wybraliśmy się na ten jarmark już po godzinie 11, tam nie wiem, z 10 po 11 byliśmy na miejscu, Bo stwierdziliśmy, że to będzie dobry moment po pierwsze, żeby wybrać się z dzieciakami, a po drugie, żeby uniknąć tłumów. I mimo tego, że było świeżo po godzinie 11, to tych ludzi było no nawet całkiem sporo. Nie spodziewałam się aż takiego ruchu zaraz po otwarciu, mimo że to jest niedziela. Jakby widzieliście ludzi, ale też jakby może niekoniecznie ten klimat jarmarku świątecznego był, ponieważ było jeszcze jasno. Tych oświetleń, tego wszystkiego nie było zbyt dobrze widać, ale ja byłam bardzo usatysfakcjonowana, bo przynajmniej praktycznie do każdego stoiska mogłam sobie podejść, zobaczyć, coś nagrać bez problemu. Julka w tym roku już trochę mniej się bała tych ruchomych atrakcji, więc do tych niektórych przeszkleń podchodziła, trochę pooglądała, niektórych nadal się bała, ale w <laughs> całości odbierania tych całych atrakcji przeszkadzał nam sypiący nieustannie śnieg. Czasami tak zawiewało, że śniegiem dostawałam prosto w twarz, a że nadal byliśmy z dwójką małych dzieci, no to też nie chcieliśmy spędzać tam nie wiadomo ile czasu, żeby nam dzieciaki po prostu nie przemarzły, chociaż dzieciaki były ubrane znacznie grubiej niż na przykład ja. Ja oczywiście standardowo zapomniałam rękawiczek, więc ręce miałam tak różowe i tak zmarzłe, że myślałam, że jak się rozgrzeje, to mi po prostu odpadną. Natomiast buty nie wytrzymały wilgoci i już po kilku krokach na jarmarku świątecznym mi przemiękły. W domu skarpetki mogłam wykręcać i wypływała z nich woda. Tak przemiękły mi stopy i tak można powiedzieć, że przemarzłam, ale uważam, że nadal było warto. Kupiliśmy sobie po oscypku z żurawiną, Julce też bardzo smakował. Filip nawet spróbował, więc było ekstra. Wypiliśmy po gorącej czekoladzie. Kupiliśmy sobie pierniki, liczyłam, że dzieciakom kupię jeszcze takie balony jak w zeszłym roku. To były takie <clears throat> balony na patyku, przezroczyste, otoczone światełkami. I po prostu te balony no, w ciemnościach fajnie świeciły i myślałam, że dzieciakom w tym roku wezmę, no ale nie było. Ewentualnie albo to stoisko się jeszcze nie otworzyło, albo gdzieś żeśmy przeszli, że ja tego nie zauważyłam. No, ale już <laughs> było nam tak zimno, niby było tylko minus 2 stopnie, więc nie było dramatu, ale jakoś tak wymarzłam, chyba przez te mokre stopy w butach. Jakoś tak wymarzłam, że nawet jak Artur zaproponował, że no dobra, to może idziemy, bo gdzieś tak około godziny spędziliśmy na tym jarmarku, może nie całą godzinę, no to z wielką chęcią wróciłam do auta, w szczególności, że Julka też coś tam narzekała, że już jej jest zimno i chce wracać do domu, więc jakby, wiecie, jarmark odklepany, spełniło się to, co chciałam. Wróciliśmy do domu i tak naprawdę mój plan był taki, że po południu albo ubierzemy choinkę, albo wybierzemy się na sanki, bo Julka w zeszłym roku sanki dostała na gwiazdkę, natomiast w tym roku moi rodzice po prostu stwierdzili, że zasponsorują Filipowi sanki, żebyśmy mieli dwie pary, bo wątpię, żeby Julka chciała bratu odstąpić swoje. A dwie pary zawsze się przydadzą, nawet jak dzieciaki będą później starsze. I mimo, że nie mamy tutaj zbytnio żadnej górki, żeby dzieciaki zjeżdżały, To podwórko z tyłu tak nam zasypało, że stwierdziłam, że fajnie by było te sanki połączyć i z dzieciakami trochę po tym podwórku pojeździć, ale <laughs> powiem Wam, że albo choinka, albo sanki. Taki był plan na popołudnie. Ale powiem Wam, że wróciliśmy z tego jarmarku tak wymęczeni, tak jakoś już po prostu wypompowani, że o godzinie 14 sprzedaliśmy Julkę dziadkom. I Julka nadal tam siedzi u babci i u dziadka i świetnie się bawi. Natomiast my sami zostaliśmy z Filipem w domu i nie mamy ochoty kompletnie na nic. Nawet ja dzisiaj, pomimo tego całego planowania i chęci wychodzenia gdziekolwiek, chciałabym już, żeby wszyscy <laughs> poszli spać, żeby się okryć kocykiem i sobie poczytać książkę. I o tych książkach, o których Wam obiecywałam, też jeszcze mam nadzieję, że za chwilę będzie mi dane Wam o nich poopowiadać, ale stwierdziłam, że nie chcę opowiadać teraz o nich bez nich, tak fizycznie nie trzymając ich w łapkach. Zrobię to, opowiem Wam jeszcze o tych książkach dzisiaj. Mam nadzieję, że przez to vlog nie będzie jakiś bardzo długi, ale była cała masa przybitek, więc może jakoś zdzierżycie to moje gadanie. Ale jak Artur będzie kładł Julkę spać, gdzieś pewnie w okolicy godziny 19 czy 20 i będę już sama na dole w ciszy i w spokoju, to trochę Wam o tych książkach poopowiadam, bo okazuje się, że książki Natalii Sońskiej zrobiły mnie trochę w jajo i okazały się być serią, o której ja nie miałam zielonego pojęcia, bo na Lubimy Czytać, gdzie zwykle sprawdzam wszystkie informacje o książkach, które są mi w danym momencie niezbędne, no to na Lubimy Czytać nie było żadnej informacji, że te książki, które czytam, są jakąkolwiek serią. Co więcej, okazuje się, że nawet przez przypadek kupiłam sobie resztę tej serii, ale o tym Wam opowiem za chwilę, więc wracam do chłopaków na dół, do Artura i do Filipa, który się tam grzecznie bawi. No i po prostu za jakiś czas, jeszcze za chwilę do Was się odezwę, więc słyszymy się za moment.
Witam Was w tym vlogu po raz ostatni i tak jak zapowiadałam, kilka słów o książkach Natalii Sońskiej, bo okazało się, że zrobiłam z siebie takiego leszcza, jakiego chyba już dawno z siebie nie zrobiłam, bo skończyłam czytać wczoraj Zaufaj swoim marzeniom i dopiero czytając po słowie od autorki okazało się, że Zaufaj swoim marzeniom jest ostatnim tomem serii zakopiańskiej od Natalii Sońskiej. I uwierzcie mi, że przy tej poprzedniej książce Otwórz się na miłość żadnej noty od autorki nie było, żebym się mogła zorientować, o co chodzi. I gdy zaczęłam czytać tą część, to właśnie chciałam Wam na koniec przy recenzji opowiedzieć, jak to bardzo fajny element wspólny znalazłam w tych historiach dwóch, ponieważ i w Otwórz się na miłość, i w Zaufaj swoim marzeniom jest taki moment, gdy bohaterowie tych książek pojawiają się u góralki w pensjonacie, u pani Anieli, no i tam spędzają czas, pojawiają się w tych pensjonatach z różnych powodów, różni bohaterowie i tak dalej, ale część tych bohaterów w jakiś sposób gdzieś tam w tych historiach, czy samej pani Anieli, gdzieś tam się powtarza, pojawia i w ogóle stwierdziłam, że to jest w ogóle ekstra element i bardzo mi się ten zabieg podoba. Do momentu, gdy nie skończyłam czytać tej książki i gdy się nie okazało, że to jest cała seria zakopiańska i ona w ogóle w każdym jednym tomie, a tych książek jest 6, że w każdej jednej książce pojawia się właśnie pani Aniela ze swoim pensjonatem, pojawia się Zakopane, pojawia się zwiedzanie szlaków, jazda na nartach i tak dalej, zimowa otoczka z Zakopanego, <laughs> więc jakby jak przeczytałam to i okazało się, że to jest ostatni tom serii, to uwierzcie, że pierwsze co zrobiłam, to wygooglałam, jak ta seria wygląda. I wiecie, co jest najlepsze? Że wspomniałam Wam też w którymś z ostatnich odcinków, że na Wydaje Nam się kupiłam sobie kolejnych 5 świątecznych książek i jak one tylko przyjdą, to od razu Wam je pokażę. Mam nadzieję, że dojdą już jutro, najpóźniej we wtorek. I podświadomie, zupełnie niechcący, kupiłam kolejne 3 tomy tej zakopiańskiej serii. Brakuje mi tylko, będzie mi brakowało tylko i wyłącznie pierwszego tomu. I jak ja sobie to dzisiaj uświadomiłam, że tak naprawdę będę miała 5 tomów z 6, to na Vinted znalazłam pierwszy tom i już go kupiłam, już jest wysłany i mam nadzieję, że właśnie w poniedziałek albo we wtorek również do mnie dotrze. Zastanawiałam się, jakim cudem ja przeoczyłam ten pierwszy tom. I okazało się, że gdy ja kupowałam książki za 7,90 na Wydaje Nam się, to pierwszy tom po prostu nie był przeceniony.
do tej kwoty prawie 8 zł, bo był w jakiejś tam tańszej cenie, koło chyba 30, ale jakby no ja nie zwróciłam na niego uwagę, bo jakby grzebałam tylko w tej zakładce książki po 7,90 i jakby stwierdziłam, że nie, no to już dobra, ten pierwszy tom sobie daruję, w szczególności, że te książki naprawdę wydaje mi się, że można czytać w zupełnie dowolnej kolejności, bo jak widzicie, przeczytałam dwie książki i gdyby nie to posłowie tutaj na koniec, to kompletnie bym się jakoś tam nie zorientowała wybitnie, że to jest seria <laughs> i czytałabym to no, w losowej kolejności po prostu. I wydaje mi się, że nic by tutaj w tym nie przeszkadzało. Natomiast jeżeli chodzi o samą książkę, to ona jest jakby, już Wam o tym wspominałam, jest na tak samo wysokim poziomie pisarskim jak ta poprzednia, aczkolwiek nie podoba mi się aż tak, jak Otwórz się na miłość. Jest to pewnie spowodowane całym tłem, w którym dzieje się historia naszej głównej bohaterki Pauliny, która jest architektem. Być może jest to też spowodowane tym, że jej relacja z partnerem, która tutaj zajmuje gdzieś tak pół książki, nie do końca do mnie przemawia, nie do końca mi się to w jakiś sposób podoba, aczkolwiek byłam zaskoczona w kilku momentach. W połowie książki, gdy się do Was poprzednio odzywałam, właśnie w którymś tym poprzednim vlogu, powiedziałam Wam, że już mam jakieś przewidywania, jak ta historia się zakończy i mimo, że ja jakieś swoje przewidywania miałam, to uwierzcie mi, że no tak ze 3 razy autorka mnie bardzo mocno zaskoczyła i niemal byłam pewna, że ta historia nie znajdzie happy endu, bo no tak się zapowiadało, aż byłam w szoku, że zostałam tak zaskoczona, więc ta książka ma w sobie coś, co sprawi, że Was zaintryguje, że będziecie ją chłonąć strona po stronie. Aczkolwiek, no nie powiem, nie było tak, że mi się nie podobała, bo ta historia mi się podobała. Bohaterki są inne, relacje z przyjaciółmi, z rodziną, ta świąteczna otoczka, one są w tych książkach zupełnie inne. W szczególności, że w Otwórz się na miłość ta aura świąt, sama Wigilia, to był ostatni rozdział tamtej książki. My Otwórz się na miłość kończyliśmy Wigilią i świętami, natomiast tutaj święta pojawiają się pod koniec, ale święta nie kończą nam tej historii. Ta historia po świętach toczy się dalej, po Nowym Roku, chyba nawet dosyć mocno rozciąga się poza Nowy Rok. Epilog chyba opowiada historię naszej bohaterki chyba na rok później, po zakończeniu wydarzeń w głównej historii, więc jakby no różni się ta historia bardzo i podoba mi się ona, aczkolwiek nie przemawia do mnie aż tak mocno, jak Otwórz się na miłość. Nie wiem, czy jest to związane właśnie Z tą kwestią bycia architektem, czy jest to sama główna bohaterka, która jest bardzo przesympatyczną osobą, która uczy się walczyć o swoje, która zostaje bardzo nieładnie potraktowana przez bliskiego jej mężczyznę, która ma w swoim życiu bardzo fajne pomysły na siebie, na swoją przyszłość, na to, co by chciała robić, co nie zawsze jej wychodzi, chociaż bardzo mocno trzymamy za nią kciuki i liczymy na to, że w końcu jej się uda osiągnąć swoje cele. No i jeżeli chodzi o tą sferę miłosną, no to tam też się bardzo dużo dzieje i powiem Wam, że właśnie z jednej strony wiele rzeczy wydaje nam się bardzo oczywistych i bardzo mocno przewidywalnych, ale z drugiej strony autorka na każdym kroku, gdy wydaje nam się, że już wiemy, co się za chwilę wydarzy, cały czas nas zaskakuje i to jest po prostu niesamowite i nie mogę się doczekać, aż przeczytam poprzednie książki z tej serii, no bo jestem pod ogromnym wrażeniem i mam nadzieję, że żadna z kolejnych książek mnie nie zawiedzie, bo tak naprawdę ja od Natalii Sońskiej w tych zakupach zrobiłam zakupy wyłącznie książek z gatunku literatury obyczajowej, świątecznej. Widziałam, że pani Natalia wydała całą masę zwykłych obyczajówek, już takich, wiecie, nie świątecznych, tylko zwykłych obyczajówek, za które pewnie też będę chciała kiedyś docelowo sięgnąć, po które chciałabym kiedyś docelowo sięgnąć. Na ten moment skupiam się na literaturze obyczajowej, świątecznej i no powiem Wam, że jestem zachwycona. Mam nadzieję, że książki pani Natalii Sońskiej Wam również bardzo mocno przypadną do gustu. Natomiast dla odmiany, po kolejną książkę, jak widzieliście na przebitkach, po którą sięgnęłam, to jest Zdążyć do domu na święta od Anny Chaber. Z tego względu, że jak już się okazało, <clears throat> że to jest seria. Ja mam co prawda dwie książki jeszcze od Natalii Sońskiej, które nie są zupełnie związane z serią zakopiańską, ale stwierdziłam, że skoro mam już dwie książki od tej konkretnej autorki za sobą, to chciałabym się chwycić za coś troszeczkę innego. A że pani Anna Chaber zachwyciła mnie swoją książką jesienną Zaproś mnie na Pumpkin Latte, którą czytałam właśnie w tym roku jesienią, od której nie mogłam się oderwać i która bardzo mocno mi się podobała, no to stwierdziłam, że czas dać tej autorce szansę właśnie w literaturze świątecznej i powiem Wam, że jak na razie jestem aktualnie na stronie 66 i jestem wciągnięta. Jest to coś zupełnie innego, bo tutaj mamy historię prowadzoną z perspektywy mężczyzny, więc zupełnie inny punkt widzenia, ale co więcej, jest to w ogóle zupełnie inny punkt widzenia, jeżeli chodzi o jakiegokolwiek bohatera, bo z tego typu bohaterem nie miałam jeszcze nigdy do czynienia. Nie chcę się tutaj na razie zagłębiać, bo jestem dopiero na samym początku książki, w którym nasz bohater Filip, który już kupił mnie samym imieniem, bo jakby mój syn też ma na imię Filip, Jakby podąża, próbuje wrócić na święta do domu z Brukseli, w której na co dzień mieszka, do której wyemigrował kilka lat wcześniej i po trzyletniej przerwie od pobytu w Polsce znowu wraca do Polski, a raczej próbuje wrócić, bo na razie na tym etapie, na którym jestem, ma całą masę problemów i nie daje rady do tej Polski dolecieć, ponieważ śnieżyca, jakieś tam zimowe zawieruchy sprawiają całą masę problemów pasażerom. Jak z tego wybrnie, kogo pozna po drodze i jak będzie wyglądał jego związek po powrocie być może do Brukseli czy w trakcie świąt z aktualną partnerką, która jest francuską, no to tego wszystkiego ja się przekonam, mam nadzieję, że w ciągu najbliższych dni i też będę Wam mogła o tej książce jak najwięcej opowiedzieć i będę Was mogła do niej zachęcić, bo już ten początek bardzo, ale to bardzo mi się podoba. I żeby się już za bardzo tutaj nie rozgadywać, bo przynajmniej u mnie jest aktualnie późno, a też chciałabym jeszcze trochę usiąść i Wam tego vloga zmontować, bo mam nadzieję, że pojawi się o czasie w poniedziałek, no to będę już kończyć i nie będę Wam zawracać dzisiaj już więcej głowy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się Wam podobał. Koniecznie zostawcie kciuka w górę, zostawcie jakiś komentarz, dajcie znać, jak Wam się ten odcinek podobał. Subskrybujcie i mam nadzieję, że będziemy się widzieć już za moment, już za chwilę, za dzień, za dwa w kolejnym vlogu. No i koniecznie bierzcie udział w rozdaniu, bo paczka jest już praktycznie gotowa. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Odliczajmy dalej razem do świąt. Widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa!